O czym innym miałem dzisiaj mówić, ale to nic. Jedną z głupot każdego roku popełnioną przez maturzystów jest wybieranie takiego kierunku studiów, po którym jest praca, albo jeszcze lepiej dobrze płatna praca. I już na tym etapie, na etapie wyboru studiów wpieprzają się w życie, które będzie pracowaniem, zarabianiem, życiem od wypłaty do wypłaty. Mam takiego kumpla, on ledwo co skończył 30, jest szczęśliwy, ma jakąś robotę tam na etacie i bardzo lubi powtarzać byle do emerytury. On nic więcej od życia nie chce i martwi się tylko tym, aby go państwo przy okazji nie oszukało w międzyczasie, nie przy okazji, bo on chciałby na tej emeryturze pożyć przynajmniej na średnim poziomie. Nauczono nas wybierać bezpieczne rozwiązania, nie iść pod prąd, nie wychylać się i patrzeć z dołu na tych, którym się udało. Nauczono nas bycia zależnym od innych. A przy okazji nauczono nas, byśmy nie posiadali zbyt wygórowanych ambicji. Tylko co to za życie, w którym czeka się na emeryturę? Niedawno jedna z blogerek napisała mi, że ona nie założy bloga parentingowego, tylko podróżniczy, bo w parentingu jest taka konkurencja, że ciężko się przebić. I nie tylko ona tak myśli, bo ten motyw obaw o konkurencję, o to, że się nie przebijesz, że nie masz oryginalnego pomysłu, że nie robisz czegoś lepiej od konkurencji, no ten motyw powraca mniej więcej od 2010 roku. Wtedy zacząłem robić szkolenia i już wtedy ludziom wydawało się, że w internecie wszystko wymyślono. A kiedy opowiadałem im, a później zresztą pisałem w książkach, że to bzdura i nawet za 20 lat będzie miejsce dla każdego, no cóż, wzruszano ramionami. Ty wiesz swoje, my wiemy swoje. I na co dzień też różnej maści eksperci z dupy uczą influencerów, że ci muszą mieć taki pomysł na siebie, który wybije ich na tle konkurencji, że od początku trzeba czymś mocnym przywalić, że nie można pisać już na temat, na który ktoś inny pisze lub oczywiście w podobnym temacie. Nie winię ich, tych ekspertów, za takie myślenie, no bo ekspert z dupy musi mówić jak ekspert z dupy. To jest jego obowiązek. Tyle, że ekspert z dupy ma prawo nie wiedzieć, że w internecie nie trzeba być lepszym od innych, aby się wybić. Wystarczy być innym. Czasami pod względem zachowania, czasami stylu, czasami formy. Nie ma jednej drogi. No i do tego wszystkiego trzeba mieć też trochę szczęścia, żeby się wybić, ale to nie ma nic wspólnego z konkurencją, bo ty nie masz konkurencji. Ja też nie mam konkurencji. Nikt nie ma konkurencji tak naprawdę. Ona istnieje tylko w teorii. Jak jest dużo blogerów podróżniczych na przykład, to ciężej się między nimi wyróżnić, ale gdzie ty chcesz się wyróżniać? Przecież nie stajesz z nimi na środku ulicy i nie krzyczysz hej, wybierzcie mnie, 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 mnie. Blogosfera nie jest tworem Inaczej powiem. Blogosfera jest tworem umownym, jako taka nigdy nie istniała. Nie ma bajorka z pluskającymi się w niej blogerami i nikt nie stoi na brzegu, aby wyłowić tego najbardziej dorodnego blogera. Jest dużo blogów w każdym gatunku, jest dużo kanałów na YouTubie w każdym gatunku, jest dużo podobnych profili na Instagramie w podobnych gatunkach. Na palcach jednej ręki można policzyć tych, którzy w swoim gatunku dominują pod względem, a chociażby zasięgów. Na palcach jednej ręki. O wiele łatwiej policzyć tych, którzy udają, że dominują. Jeden z takich pisał do mnie niedawno z pretensjami, że nie uwzględniłem go w rankingu wpływowych blogerów, a jego przecież czyta 1,5 miliona osób. Jasne, sprawdziłem. Tyle, że te 1,5 miliona nie jest w skali miesiąca, tylko w skali roku. Nawiasem mówiąc, w sumie dwóch do mnie napisało w podobnym tonie, ale jeden nie był bez pretensji. Jeden napisał tak po prostu, mówił o dużej liczbie czytelników i bardzo go lubię akurat. Także pewnie nawet tego słuchasz, więc ciebie pozdrawiam. To nie o tobie akurat mówię. Wracając do tematu, że te 1,5 miliona to nie było w skali miesiąca, tylko w skali roku. I wcale go nie czytało, tylko tyle osób odwiedziło jego bloga w ciągu ostatniego roku. A ilu było wśród tych odwiedzających przypadkowych i jednorazowych wejść z Google? Większość. Dla influencerów z kompleksami tacy czytelnicy to też czytelnicy. Influencerzy z kompleksami patrzą na wynik. Jest milion, o kurwa, jaki ja jestem zajebisty. No co z tego, że tego miliona już dawno u ciebie nie ma, że ten milion wygenerowali ci przypadkowi ludzie, którzy weszli na świetnie wypozycjonowany tekst i już dawno o tobie zapomnieli, a być może oni nawet nie wiedzieli, że są na twoim blogu. Przyszli po jakąś konkretną treść, dostali treść, wyszli, zapomnieli, nie wrócili. Koniec tematu. Dla mnie faktycznymi odbiorcami są wyłącznie ci, którzy regularnie mnie czytają, oglądają lub słuchają. A większość blogerów, influencerów jest czytana przez około kilkudziesięciu osób. Około kilkudziesięciu czy kilkadziesiąt osób. Nieważne. Ci więksi czytani są przez kilkaset osób, a ci nieliczni, nikt nie wie, ilu ich jest. Myślę sobie, że no, kilkadziesiąt pewnie takich osób jest. Są czytani przez dziesiątki i setki tysięcy osób. Nawet jeśli jakiś blog ma, dajmy na to 400 tysięcy unikalnych czytelników miesięcznie, to pomyśl. 400 tysięcy unikalnych czytelników miesięcznie to dużo, prawda? Możesz sobie pomyśleć, o jasna cholera, ten to zaorał rynek. Okej.
Ale to zaledwie 1% populacji. I to tylko populacji naszego kraju. Masz do zaorania pozostałe 99%. W czystej teorii, bo nawet ten 1% nie zamyka się w obrębie znanych sobie autorów. To ty też tego nie robisz. Jeśli czytasz jakiegoś blogera, który ma 400 tysięcy UU, to równie dobrze możesz czytać kogoś innego, który ma 100 tysięcy, 500 tysięcy albo 1000 UU, czyli unikalnych użytkowników. My nieustannie szukamy czegoś innego, czegoś nowego. Tu fantastycznym przykładem, ja to wyczytałem kiedyś w książce cholera wie jakiej, ale bo mam notatkę zrobioną, nie zapisałem źródła, ale stawiam, że to była książka Simona Sinka. Na 99%. Zresztą przypuszczam, że ten przykład można znaleźć w wielu <laughs> książkach dotyczących sprzedaży. Fantastycznym przykładem jest historia powstania linii lotniczych Southwest. Założyciele chcieli stworzyć tanią linię na krótkie zasięgi, tak żeby sobie latały tylko po Teksasie. Teksas to jest taki niewielki stan, dwukrotnie większy od Polski. Okej, czyli w sumie nie taki niewielki. W tamtym czasie, bo to było w latach, jeśli mnie pamięć nie myli, w latach 70., od początku lat 70., zaledwie 15% ludzi wybierało samoloty jako środek transportu. Nie było tam super wielkiej konkurencji na rynku, nikt się o ten rynek nie zabijał, firmy nie powstawały jak grzyby po deszczu, no za mało kasy było do wyciągnięcia. Już wtedy istniały inne linie lotnicze, może źle powiedziałem, że wtedy oczywiście konkurencja też była ostra, bo ten rynek był skurczony. W każdym razie przed tą firmą istniały inne linie lotnicze, zarabiały te swoje miliony, ale ludzie niechętnie latali. Tyle, że ta linia, o której mówię, Southwest, odniosła sukces, bo no właśnie, dlaczego? Nie byli pierwsi, nie byli najlepsi, nie mieli zajebistego pomysłu na siebie, nie byli wyjątkowi. To co takiego się stało? Przede wszystkim jeden z założycieli tej firmy mówił, że dla nich nie są konkurencją pozostałe linie lotnicze. Oni nie walczyli o te 15%, tylko o pozostałe 85%, bo dla nich konkurencją były samochody i pociągi. To jest taka ciekawostka, anegdotka. Prawdopodobnie za sukcesem tej firmy stały jeszcze inne pomysły, a wielu blogerów właśnie próbuje patrzeć na tych czytelników, których już jakiś inny bloger czy youtuber zgarnął, zamiast patrzeć na tych, którzy jeszcze są niezagospodarowani, którzy jeszcze czekają na swoich ulubionych twórców i nie mogą ich znaleźć. Ty nie konkurujesz z inną blogerką lifestyle'ową, inną blogerką kulinarną. Ich też czyta co najwyżej parę procent populacji.
Oczywiście powalcz o ten procent, czemu nie? Ale powalcz o tych, którzy nawet ich nie znają. Twoją konkurencją nie są inni twórcy, ale inne aktywności, jakim oddają się ludzie. Twoja konkurencja to Facebook, Instagram, Netflix, książki, mecze w telewizji, gry komputerowe. To jest twoja konkurencja. To zajmuje czas ludziom, który mogliby poświęcić na czytanie lub oglądanie lub słuchanie ciebie. Ja teraz też przecież walczę z Netflixem albo z czymś tam, co mogłabyś robić przy okazji. Może nawet robisz przy okazji. Nie przeszkadza mi to. Jak słuchasz jednym uchem, to też w porządku. Poza tym nie mamy konkurencji. I ty też nie masz konkurencji, bo czytelnik nie zamyka się w obrębie kanałów, które zna. Być może teraz słyszysz, jak coś buczy za mną. To sąsiad, który jak zwykle ma remont w domu i teraz też ma remont w domu. Godzinę temu nie miał remontu w domu. Telepatycznie odebrał wiadomość, że będę akurat teraz nagrywał, więc musiał chwycić oczywiście za wiertarkę. A obok drugi sąsiad, jest południe, bierze kąpiel i bierze to kąpiel od 15 minut, bo słyszę, jak leci woda. Akurat tego sąsiada to ja doskonale rozumiem, bo jak ja biorę kąpiel, to u mnie też tak leci ciurkiem cały czas woda, tak nieznacznie, ale leci wtedy taka bardzo wrzątkowa, gorąca woda. No, lubię tak. Cóż poradzić. Może się ode mnie tego nauczył. Ale wracając do tematu, bo na chwilę wiertarka przestała działać. Masz tak, że jak oglądasz 5 kanałów z recenzjami filmów, przykładowo, to nie zaczniesz oglądać szóstego, bo se pomyślisz, ojej, jaki ciekawy ten szósty nowy kanał, ale no nie mogę go oglądać, bo już ma konkurencję i muszę oglądać te, które już znam. Masz tak? No weź sobie tak na zdrowy rozum pomyśl. A początkujący twórcy często także myślą, ojej, w tym temacie już ktoś pisze, a ja nie mam pomysłu na nic oryginalnego. Widzisz, gdyby tak samo myślano na przykład w Hollywood i zrobiono film w temacie zabili go i uciekł, albo on kocha ją, ona nie kocha jego, on chce ją zdobyć, to potem takich filmów by już nie robiono, bo już jeden film w tym temacie powstał, tak? Bo po co robić coś, co już było? Otóż rozczaruję cię. Cała kinematografia oparta jest na zaledwie kilku tych samych schematach scenariuszowych. Od 100 lat oglądasz to samo. Tylko z innymi aktorami, w innej scenerii, z innymi dialogami. Ale idee są zawsze te same. To jest kilka, dosłownie kilka tych samych schematów. I oni się nie przejmują tym, że cały czas kręcą te same historie na nowo. Więc dlaczego ty masz się przejmować tym, że będziesz tę samą historię pokazywała na nowo? Opowiadała własnymi słowami. Bo przy okazji pewnie wychodzisz z kompletnie głupiego rozumowania, że jeśli ktoś już coś tworzy w danym temacie, To znaczy, że jest czytany i oglądany przez wszystkich zainteresowanych tym tematem. A prawda jest taka, że większość Polaków nie ma pojęcia, o czym pisze większość blogerów, nawet nie większość, o czym w ogóle piszą blogerzy. Nawet najpopularniejsi youtuberzy mają jeszcze do zaorania potężny rynek. Nawet ci, którzy mają ileś tam milionów subskrybentów, wciąż nie dotarli do wszystkich. A co dopiero instagramerzy, co dopiero podcasterzy, co dopiero blogerzy, co dopiero ty. Początkujący wychodzą też z częstego błędnego i głupiego założenia, że są gorsi, bo początkujący. Wiesz, to jest dziwne, bo dopóki się nie ma bloga i patrzy się na tych wszystkich durnych influencerów, to ja często czytam takie opinie, że łe, czym tu się jarać, ja też bym tak potrafiła, co to za problem rzucić przepis na blogaska, zrobić zdjęcie w lustrze, uśmiechnąć się do obiektywu, o, każdy tak potrafi. To gówno nie wysiłek. Nie wiem, czemu ich tyle ludzi tam tak czyta. A kiedy przychodzi co do czego i samemu się zaczyna na tym Instagramie bawić, na blogasku bawić, na fanpage'u bawić, filmik na YouTubie nakręcić, to nagle okazuje się, że to wcale nie jest takie łatwe, bo nie jest, ale nagle też się okazuje, że czujesz niższość wobec tych, którym już coś się udało. Nagle są twoją konkurencją. Nagle boisz się, że nie zrobisz niczego lepiej od nich. Ale nikt tego od ciebie nie oczekuje. Ja nie. Ty nie masz być lepszy, ty masz być inny. Kiedy ja zaczynałem, miałem konkurencję. Kiedy pisałem o relacjach damsko-męskich, mediach, podróżach, recenzjach restauracji, modzie, reklamach, social mediach, miałem na to wszystko konkurencję. Byli blogerzy przede mną. Byli nawet popularniejsi przez jakiś czas przede mną. Miałem to w dupie. Nic mnie to nie obchodziło. Oni mnie w ogóle nie obchodzili. Nie interesowało mnie, czy są lepsi, czy gorsi. Robiłem swoje. Jestem autorem. Robiłem swoje, nikogo się nie bałem. Nigdy tak naprawdę nie miałem konkurencji w swojej głowie, bo nawet jeśli ją miałem w rzeczywistym świecie, to nie wiedziałem o tym. Nie podglądam innych blogerów, nie patrzę, co wymyślają, nie podglądam, czy mi podpierdalają pomysły, nie śledzę niczyich statystyk, nikomu niczego nie zazdroszczę. A wielu blogerów zachowuje się jak takie, wiesz, korposzczury, byle komuś dokopać, zauważyć błąd, obrobić dupę, a tej spadło, a temu się podniosło, a ten to na pewno kupił fanów, a ta to już dawno zeszła na psy. I tacy blogerzy sami tworzą sobie bagienko, w które wchodzą, taplają się w nim, a potem marudzą, że są po uszy w gównie. Wychodzisz z błędnego założenia, że jeśli jest dużo blogerów w danym gatunku, to trudniej się na ich tle wybić. To jest kompletna bzdura. Ty się nigdzie i tak nie wybijesz samemu. Jak słyszę czasami twórców mówiących, że oni wszystko zrobili sami, to wiem, że są albo pieprzonymi egoistami, albo mają jakieś kompleksy, bo w social mediach do niczego nie dochodzi się samemu. Samemu to można pisać, nagrywać, fotografować, ale popularności to nie buduje. Pieniędzy też nie daje. Popularność i pieniądze to praca, którą wykonują za autorów czytelnicy. Albo płacąc za coś, albo głosząc o nas dobrą nowinę. Jeśli ty nie powiesz swoim czytelnikom, odbiorcom, że hej, posłuchaj tutaj podcastu audycji Hunta, to nie zdobędę więcej czytelników, chyba że sam zacznę krzyczeć na ulicy albo wykupywać reklamę. Rozwinę się dzięki tobie, dzięki temu, że ty dzisiaj lub kiedyś polecisz na przykład któryś odcinek mojej audycji. Sam to ja się mogę po jajkach podrapać. Zapamiętaj sobie, że jak jest dużo blogerów w danym gatunku, to tym lepiej, bo łatwiej będzie ci nawiązać z nimi relacje, łatwiej nawiązać relacje z ich czytelnikami, łatwiej zmigrować ich odbiorców do siebie. A budowanie relacji to jest jeden z fundamentów sukcesu w social mediach. Nawiązuj znajomości z każdym twórcą, i tymi topowymi, i tymi mniejszymi. Ale jak ty będziesz chciał tworzyć coś oryginalnego, coś, czego jeszcze nikt nie stworzył przed tobą, to masz dużo mniejszą pewność, że to jest to, czego świat potrzebuje. Na cmentarzu blogosfery leży wielu takich, co to mieli zajebisty pomysł. Tyle, że odbiorcy nie za bardzo byli tym pomysłem zainteresowani. Ludzie tak naprawdę nie lubią tego, co jest odmienne od czegoś, co znają. Niby wszyscy kochamy poznawać to, co nowe, ale na co dzień zadowalamy się tym, co już znamy lub tym, co jest podobne do tego, co już znamy. Algorytmy świetnie to wiedzą, dlatego podsuwają nam takie, a nie inne newsy, takie, a nie inne piosenki, takie, a nie inne filmy w serwisach streamingowych. Taka już jest nasza natura. Rozumiem początkujących autorów, którzy boją się konkurencji. Pisali do mnie, wciąż będą pisać, chociaż teraz przynajmniej mogę ich odsyłać do tego nagrania. Ja ich doskonale rozumiem, bo mają prawo oni nie rozumieć, jak funkcjonuje ten rynek. No są początkujący, mają prawo, kurde, nie wiedzieć tego, tak? A moim obowiązkiem jest wytłumaczyć im to. Mają prawo wychodzić z założenia, że to jest tak, jakby na egzotycznej wyspie zamieszkałej przez jakąś tam grupę, określoną grupę ludzi postawić obok siebie 100 warzywniaków. No konkurencja spora. Pomysł stawiania 101 warzywniaka może się wydać nie do końca rozsądny, choć wcale nie skazany na porażkę. Bo widzisz, social media to jest właśnie taka wyspa. Mamy na niej 100 warzywniaków, ale zapotrzebowanie jest na 1000. Postaw swój warzywniak. Nawet, niech będzie nawet podobny do tego, które stoją obok. Zacznij w nim sprzedawać, a po pewnym czasie poznasz potrzeby swoich klientów, nauczysz się rozwijać biznes, zaczniesz robić coś albo lepiej, albo inaczej od innych i wtedy te 100 warzywniaków przestanie być twoją konkurencją. To twój jeden będzie konkurencją dla tamtej setki. Niech oni martwią się o ciebie, a nie ty o nich. Pisz, nagrywaj, fotografuj. Pozwól sobie na rozwój, na dojście od niczego do czegoś.
Na dojście do czegoś od niczego, chyba tak powinienem powiedzieć. Pozwól sobie ewoluować jako autor. Nie obawiaj się tych początkowych etapów, gdzie robi się wielkie głupoty i popełnia błędy. Nie masz konkurencji, bo to nie za treścią podążają czytelnicy, a za autorem. Nie masz konkurencji, bo nawet media telewizyjne potrzebowały kilkudziesięciu lat, aby ukształtował się podział na te najpopularniejsze i najmniej popularne kanały. Jeśli, dzisiaj na polskim rynku chciałbyś założyć konkurencję, otworzyć konkurencję dla TVN24, no to szanse masz raczej niewielkie. Rynek jest zaorany, ale nie są to szanse niemożliwe. Bo jak 20 lat temu powstawała, akurat w Stanach, nie w Polsce, telewizja Fox, to też mówiono, że niczego nie ugrają, ten rynek jest zaorany przez CNN, przez innych. A potem cała Ameryka ich oglądała. Czy zrobili coś lepiej? Niekoniecznie nazwałbym to lepiej. Zrobili to inaczej. Obiektywnie rzecz biorąc, tak bardzo obiektywnie, wiele zrobili gorzej, ale właśnie tego oczekiwali odbiorcy, chociaż przed powstaniem Foxa odbiorcy nawet nie mieli pojęcia, że tego właśnie oczekują. Fox mocno stabloidyzował media i media w kolejnych latach starały się, nie starały się, tylko dorównywały Foxowi pod względem właśnie tabloidyzacji, spłycenia przekazu, sprawienia, by był bardziej emocjonalny, wyrazisty, również kontrowersyjny. A social media zaczęły rozwijać się na początku lat dziesiątych, tak? Jesteśmy na samym początku. Mamy jeszcze kupę czasu. Nie masz konkurencji, bo z nikim i o nic nie będziesz walczyć. Każdy robi swoje. W rzeczywistości to twoja konkurencja powinna bardziej obawiać się ciebie, zwłaszcza jeśli dopiero rozkręcasz się na tym rynku. Pewnie myślisz sobie, że czyta się tych popularnych, bo są zajebiści, wszystko robią lepiej. No niekoniecznie. Wspominałem o tym w poprzednim odcinku. Gdybym miał do rankingu wpływowych blogerów wybierać tych, których najbardziej lubię czy najczęściej czytam, to przerzuciłbym do niego całkiem sporo wschodzących gwiazd. Nie podążam za tłumem, a przynajmniej staram się nie zawsze za nim podążać. Jestem dosyć wygodnym człowiekiem. Jeśli ktoś mi daje treść, której potrzebuję, z jakiegoś powodu, albo mnie rozśmiesza, albo mnie wkurza, albo mnie czegoś uczy, to może mieć nawet i 50 obserwujących. Co mnie to obchodzi? Nie masz konkurencji. Konkurencja to po prostu twoja kolejna wymówka. Dlaczego czegoś nie chcesz lub nie możesz zrobić? Wyimaginowana konkurencja to efekt twoich obaw. To najgorsza odpowiedź, jaką możesz sobie udzielić na pytanie, a co jeśli mi się nie uda? Każdy z nas zadaje sobie to pytanie. Co jeśli mi nie wyjdzie? I chyba wiem, o czym będzie kolejny odcinek. Dam ci właściwą odpowiedź na to pytanie. A ty teraz przestań się mazać i rusz dupę. Nie masz konkurencji. Rób swoje.